W Szwajcarii mawia się, że każdy obywatel nosi scyzoryk Victorinoxa w kieszeni. Początki firmy sięgają 1884 roku. Wtedy to młody Karl Elsener założył w Ibach w środkowej Szwajcarii zakład produkujący sztućce. Mieścił się on na parterze rodzinnego domu. W jego prowadzeniu pomagała mu matka, Victoria. Maszyny w zakładzie były napędzane dzięki przepływającemu obok strumieniowi. Elsener był młodym rzemieślnikiem i wrócił właśnie do domu po kilkuletniej podróży po Europie, podczas której zdobywał doświadczenie. Początki firmy nie były różowe. W tamtych czasach Szwajcaria należała do jednego z biedniejszych krajów Europy. Nie było więc zbytu na produkowane noże i widelce oraz narzędzia medyczne. Dodatkowo Elsener nie radził sobie z tańszą niemiecką konkurencją. Los odmienił się, gdy szwajcarska armia zmieniła uzbrojenie. By rozebrać i złożyć nowe karabiny, potrzebny był śrubokręt. Używane do tej pory noże zupełnie do tego się nie nadawały. Dodatkowo racje żywnościowe coraz częściej pakowano w metalowe puszki. Do ich otwierania niezbędny był otwieracz. Dlatego wojskowi złożyli zamówienie na nowy rodzaj składanego noża. Realizowała je niemiecka firma Wester w Solingen. Żadne szwajcarskie przedsiębiorstwo nie mogło sobie poradzić z tak dużym zamówieniem. Pod koniec 1891 roku Elsener jednak przejął ten kontrakt i zaczął produkować scyzoryk. Posiadał on o wiele mniej funkcji niż obecnie. Jedno długie ostrze, otwieracz do konserw, śrubokręt i punktak. I wcale nie był czerwony, a czarny. 6 lat później Elsener opatentował jego wzór i nazwę – szwajcarski nóż oficerski i sportowy. Choć ten model zawierał już korkociąg, to nie trafił na wyposażenie armii. Jednak szwajcarscy żołnierze zaczęli go masowo kupować i używać niezależnie od centralnych zamówień. W 1909 roku na rękojeści pojawił się używany do dziś symbol krzyża w tarczy. W tym samym roku umiera matka Elsenera, a on, by ją upamiętnić, zmienia nazwę firmy na Victoria. 12 lat później firma zaczyna używać stali nierdzewnej z francuskiego nazwanej inox. I tak powstaje znana do dziś nazwa Victorinox. Jeszcze bardziej popularne zrobiły się scyzoryki Victorinoxa po II wojnie światowej. To stało się za sprawą amerykańskich żołnierzy, którzy wracali do domów wyposażeni w noże z demobilu. Od tej pory czerwony scyzoryk zaczyna być coraz bardziej znany jako nóż armii szwajcarskiej. Do korzystania z tego narzędzia przyznawali się kolejni amerykańscy prezydenci: Johnson, Reagan, Bush senior. W 1968 roku powiększony scyzoryk Victorinoxa trafia na stałą wystawę wzornictwa w nowojorskim Museum of Modern Art. 10 lat później NASA wyposaża w te noże załogi statków kosmicznych. W połowie lat 80. czerwony scyzoryk staje się jeszcze bardziej rozpoznawalny. MacGyver, bohater amerykańskiego serialu, nie rusza się bez niego oraz taśmy samoprzylepnej z domu. Każdy chłopiec chce być jak MacGyver i każdy chce mieć taki sam nóż.
Jednak firma miała również ciężkie chwile. Do 11 września 2001 roku jej wyroby można było kupić w sklepach wolnocłowych na lotniskach, a nawet na pokładach samolotów. Zaostrzenie przepisów bezpieczeństwa spowodowało, że sprzedaż natychmiast spadła o 40%. Największy konkurent lokalny, Wenger, również dostarczający noże dla armii, zbankrutował. W efekcie w 2005 roku Victorinox przejął borykającego się z kłopotami konkurenta. To doświadczenie zmusiło firmę do dbania o inne produkty. Zegarki, walizki, kosmetyki. Trzeba było też zmodyfikować flagowy wyrób. Pojawił się scyzoryk bez ostrza, wyposażony w pamięć USB w kształcie i rozmiarze karty kredytowej. Najbardziej rozbudowana kolekcjonerska wersja Victorinoxa posiada zaś prawie 90 niezbędnych narzędzi, waży 3 kg i kosztuje 3,5 tysiąca złotych. Mimo trudności Victorinox szczyci się tym, że nigdy nie zwolnił pracownika z powodów finansowych. Samych scyzoryków firma produkuje ponad 35 tysięcy dziennie. Do tego wytwarza około 500 innego rodzaju produktów. Kieruje nią już czwarte pokolenie Elsenerów.